Ta gra to połączenie Stardew Valley i Subnautiki, hear me out. Lądujemy na planecie jako pionier, aby rozpocząć nowe życie i w tym celu musimy założyć farmę. W jej prowadzeniu pomagają nam mechy, przy ich użyciu możemy efektywniej siać, nawadniać i zbierać nasze plony, ale też inne potrzebne surowce. Z czasem zdobywamy coraz lepsze wyposażenie, co pozwala na wybranie się w coraz to trudniejsze biomy, krok po kroku odkrywając pewne poszlaki, które pozostawiła nam jakaś starożytna cywilizacja. Gra posiada świetną muzykę, jest mega relaksująca, oferuje fajną progresję naszego sprzętu i farmy, a do tego opowiada nam pewną fabułę za pomocą środowiska. A jakby tego było mało, posiada czteroosobowy koop, dzięki czemu możecie poczuć się jak rodzina rolników zaczynająca nowy rozdział w swoim życiu. Produkcja nazywa się Lightyear Frontier i jest jeszcze we wczesnym dostępie, ale i tak myślę, że warto ją wypróbować, zwłaszcza że niedawno była całkiem spora aktualizacja. Gra aktualnie jest na fajnej promocji na Steamie minus czterdzieści procent, a jak macie Game Passa, to wystarczy pobrać i grać. Oznaczcie ziomka, z którym założycie rolniczą rodzinę i zostawcie follow po więcej growych newsów.